Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z letnim bookhaulem, ponieważ przez ostatni miesiąc, może dwa miesiące, czyli w zasadzie wtedy, kiedy już trwało lato, udało mi się kupić sporo książek. No więc chcę je Wam pokazać, bo może są wśród nich takie, które Wy już czytaliście, a ja jestem jeszcze przed ich lekturą, więc zapraszam do oglądania nowego letniego bookhaula. Tych książek naliczyłam dwanaście, są wśród nich takie, które już od dawna chciałam kupić i jakoś, jakoś się nie e, zbierało, a że wypatrzyłam znowu promocję super, to, no to sobie je kupiłam. No więc dobra, no to zaczynajmy. Pierwsza z nich to Z miłości to współczuję Agaty Romaniuk, opowieści z Omanu. Ten reportaż chciałam już dawno, dawno temu sobie kupić i, i w końcu go mam i na pewno chcę go przeczytać, bo są to opowieści o kobietach i o mężczyznach, którzy współcześnie żyją w Omanie, w kraju, który jest rządzony przez samotnego, bezdzietnego sułtana. I tam zasady, które w tym społeczeństwie panują, są tak czasami dziwne, absurdalne. I to, jak młodzi mężczyźni, młode kobiety oszukują trochę system i jak żyją na co dzień, myślę, że warte jest uwagi, warte jest przeczytania, dlatego e, zakupiłam. Sen o Okapi Mariany Leki. Książka, która e, zbiera bardzo różne opinie i w większości nie są to opinie dobre, przynajmniej ja na takie trafiałam. Przez wielu określana jako infantylna i bardziej młodzieżówka. Nie wiem, zobaczę. Książka, która gdzieś tam, której fabuła ociera się o trochę e, dziwny, no nie dziwny, nie dziwny, ale świat taki z pogranicza snu. E, tutaj bohaterką jest e, dziewczynka, która e, za każdym razem, kiedy e, śni jej się, że, e, że śni jej się o okapi, to w wiosce, w której ona żyje, ktoś umiera. I nigdy nie jest wiadomo, kto umrze, więc wszyscy mieszkańcy są przygotowani na najgorsze i żyją w jakimś dziwnym napięciu. Czyli książka trochę magiczna, trochę realistyczna. Zobaczę. Kolej podziemna Colsona Whiteheada. Ja mam tego autora Miedziaki, a Kolej podziemna jest podobno lepsza od Miedziaków.
Chcę się o tym przekonać. To jest opowieść o, o niewolnicy, która żyje na plantacji bawełny w stanie Georgia. No i opisane jest jej życie i to, jak ona chce od tego życia uciec i o czym marzy i, i czego pragnie, o jej lękach, obawach yy, i marzeniach. Ta okładka jest filmowa, bo yy, jest już serial, serial zdaje się, tak. Jest już serial oparty oczywiście na, na tej właśnie powieści. Oczywiście nie mogłam sobie odmówić książek Anny Kańtoch i mam tutaj wiarę przy sobie, mam również Pokutę. Książkę czytam, nie mam jej tutaj, wybaczcie, zostawiłam ją gdzieś na dole albo w przyczepie, bo na ostatni wyjazd wzięłam ją ze sobą. Więc tak, mam dwie książki Anny Kańtoch i na pewno będę je czytała. Ślady miasta Larsa Christensena. Książka skusiła mnie dlatego, że przeczytawszy sobie jej opis, no zauważyłam coś, co mnie zainteresowało, czyli powojenne Oslo, jego mieszkańcy, którzy borykają się z tym czasem powojennym i opisane są tam ich przeżycia, takie sytuacje codzienne i to, z czym muszą się zmierzyć. Lars Christensen jest jednym z najbardziej cenionych współczesnych pisarzy norweskich, więc jeśli ktoś z Was czytał Ślady miasta, to proszę napiszcie, jaka jest ta książka, jak Wy ją odebraliście. Wąski pas lądu Christine Dwyer Hickey. Wybaczcie, jeśli ja czasami przekręcam nazwiska. Zawsze jest tak, że staram się przed filmem, przed nagraniem filmu sprawdzić, jaka jest ich prawidłowa wymowa. Poprawcie mnie. W książce znajdziemy portret Ameryki lat pięćdziesiątych, Cape Cod, gdzie sprowadza się mm, amerykański malarz Edward Hooper wraz ze swoją ekscentryczną żoną. Żona Edwarda jest bardzo o niego zazdrosna, bardzo porywcza. On jest zupełnym jej przeciwieństwem, zakochuje się w pewnej innej kobiecie. No i coś pewnie wyniknie z tego romansu i coś tam się zacznie dziać pomiędzy tym trojgiem ludzi. Daleko coraz bliżej Alexa Schulmana. Książka o rodzinnych tajemnicach, rodzinnych jakichś skrywanych urazach. Trzej bracia, którzy stracili matkę, udają się w pewne miejsce, aby, aby tam rozsypać jej prochy. A przed laty wydarzyła się tragedia, która dotknęła tę, tą rodzinę. Powrót w to miejsce budzi niechciane wspomnienia, budzi długo skrywane gdzieś głęboko emocje. No i tu dochodzą do głosu jakieś zadawnione, zadawnione kłótnie, spory. Tomasz Organek, Teoria opanowywania trwogi. Tomasza Organka znacie zapewne z, ze świata muzyki, jest on liderem zespołu muzycznego, a Teoria opanowywania trwogi jest jego debiutem.
I to jest taka e, e, książka, która jest w zasadzie monologiem. E, bardzo mało jest w niej e, dialogów i to historia dwojga młodych ludzi, którzy podróżują mm, jesienią przez, e, przez Polskę. Książka pełna jest skojarzeń, metafor y, i to powieść o poszukiwaniu siebie. Tu na odwrocie możemy przeczytać, że jest to powieść drogi z elementami thrillera, od którego nie można się oderwać. Ten reportaż wydaje mi się być bardzo dobry. Król kebabów yy, Marty Mazus to trzynaście opowiadań, trzynaście historii yy, o ludziach, którzy przybyli do Polski w poszukiwaniu lepszego e, świata, lepszego jutra, e, egzystencji e, lepszej niż ta, którą do tej pory mm, wiedli. E, no i to takie zderzenie z rzeczywistością, zderzenie w zasadzie ich y, jakichś wyobrażeń i marzeń z tym, y, co tak naprawdę ich tutaj spotkało. No i to trochę też y, książka o, o samych Polakach, o tym, jakie mają podejście do cudzoziemców, y, jak wyglądają te wzajemne relacje. Myślę, że naprawdę warta przeczytania. A w Biedronce była za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jestem Marysia i chyba się zabiję dzisiaj. Mery z Polski, petarda muzyczna, która roznosi scenę w drzazgi. Jeśli widzieliście kiedykolwiek, bądź byliście na koncertach Mery z Polski, no to na pewno wiecie, o czym mówię. Ja na takim koncercie nie byłam, natomiast widziałam w internecie i to naprawdę dziewczyna dynamit i taka też jest ta książka. Niesamowicie dobrze napisana. Ona jest tak zabawna, ale tak dosadna i dosłowna w tym, o czym pisze. To, to są wspomnienia z dzieciństwa, obserwacje życia, obserwacje tego, co w tym czasie dzieje się wokół nas, ale napisane tak świeżym językiem i językiem, który nie zna żadnych ograniczeń, że wydaje mi się, że będzie się to czytało rewelacyjnie i chciałabym to przeczytać jak najszybciej i jak najszybciej będę chciała na Mery z Polski znaleźć czas. Roy Jacobsen i Białe Morze to opowieść o kobiecie, która na pewnej skandynawskiej wyspie żyje zupełnie sama. Wojna skończyła się niedawno, a morze wyrzuca na brzeg wciąż nowe ciała niemieckich żołnierzy. Książka o samotności i z tego, co doczytałam, to jest kontynu- kontynuacja wydanych w tej samej serii Niewidzialnych, a jest to seria dzieł pisarzy skandynawskich. One tak pięknie wyglądają. W zasadzie mam tylko, tylko chyba tę jedną książkę.
Chociaż jakbym dobrze poszukała, to pewnie bym znalazła Życie Sus. Ale o co mi chodzi z tym, że one pięknie wyglądają? Tak pięknie wyglądają, że warto by było mieć całą kolekcję tych dzieł. Nie uważacie? Amerykański Brud, Jeanine Cummins. Książka, która y, została uznana za jedną z lepszych powieści naszych czasów. I opowieść to opowieść o kobiecie, która żyje i wiedzie zupełnie normalne życie w Acapulco i nagle zostaje wplątana w jakieś zamieszki, wojny narkotykowe, potyczki karteli i tak dalej i musi y, zmienić całkowicie swoje życie po to, aby przetrwać, po to, aby walczyć, y, zmierzyć się z czymś, z czym y, tak naprawdę do tej pory nie miała do czynienia. Ta kobieta prowadzi księgarnię y, i pewnego dnia do jej księgarni <clears throat> przychodzi, y, przychodzi mężczyzna, który chce kupić pewne tytuły, pewne książki, jak okazuje się ulubione książki bohaterki, ale ona nie wie o tym, że jest on przywódcą no, kilku chyba karteli narkotykowych, kilku takich organizacji. No i wtedy jej świat zupełnie zmienia się. Napiszcie, czy czytaliście Amerykański Brud. Jestem bardzo ciekawa tej książki. No w tej chwili ja ją na pewno odłożę na półkę, bo czytam co innego, ale myślę, że to będzie dobra książka na przykład na jesień. No i to były wszystkie tytuły, nowe tytuły, jakie chciałam Wam pokazać i jakie znalazły się na moich półkach w ostatnim czasie. Jeśli chcecie obejrzeć pozostałe moje filmy, inne moje bookhaule, to zajrzyjcie na mój kanał, zajrzyjcie na mój Instagram, subskrybujcie, jeśli macie ochotę, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie lajki i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!